Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas i który prze-, prze-, przejawia się w naszym życiu różnymi niepowodzeniami, yy, depresjami, jakimiś nieukładającymi się związkami, yy, czy relacjami. Dobra, dzisiaj serdecznie zapraszam Cię na takie wideo. Będę, będziemy mów-, będę mówiła o poczuciu win-, winy. Poczucie winy jest to jeden chyba z cięższych tematów, yy, i jeden z, jedno z najczęściej doświadczanych uczuć. Jest to uczucie, mm, bardzo, jest to w ogóle uczucie nabyte, które, mm, którego się nauczyliśmy, nie rodzimy się z tym poczuciem. Yy, w-, jesteśmy wpędzani w poczucie winy, y, w-, przez nasze, no, przez społeczeństwo, ale przez nasze wychowanie. Jesteśmy po prostu tak wychowani. Jesteśmy, em, nasza kultura w ogóle się opiera na szukaniu błędów i na szukaniu winnych. W związku z powyższym, ym, jest normalne, że jeżeli coś się dzieje, to szukamy winnych. No i super, ym, ale po co? To jest moje pytanie. Dlaczego? Dlatego, że wyobraź sobie, że rozleje się mleko i wchodzisz do kuchni, albo nawet siedzisz w kuchni i to mleko się rozlało. I teraz w-, zaczynamy dochodzenie. Yy, czemu się to rozlało? Mleko. A może nie mleko, albo mleko z miodem. O. Yy, I zaczynamy dochodzenie. Kto rozlał, kto ten, kto postawił, no ale czemu to tak postawił? A to mleko tak się cie-, tak cieknie po tym stole i zaczyna spływać po, po tym stole na podłogę. A tutaj dyskusja, no bo kto? I szukamy winnego. Tego winnego może znajdziemy, może nie. Ale zobacz, co się dzieje. Cały stół jest lepki. Cały stół, tam nogi cieknie, podłoga. Jeżeli to kapie, no to jeszcze jakieś tam... Więc mamy demolkę totalną. I to samo jest z naszymi emocjami. W momencie, kiedy ja czuję się winna, to tak naprawdę, jeżeli się odezwie we mnie poczucie winy, to tak naprawdę zaczyna się robić demolka we mnie. Wygląda to w ten sposób, że odpala się coś takiego, w ogóle odpala się zagrożenie, czyli nasz mózg prymitywny, mózg gadzi. W związku z powyższym już mi będzie ciężko w ogóle coś wyko-, wykombinować. I w momencie, kiedy ja już się czuję winna, odpala się coś takiego, znaczy wina w ogóle, dzięki winie możemy być w grupie, ponieważ y, Jest to jakby taki mechanizm, <laughs> można tak nazwać, mechanizm, dzięki któremu są respektowane normy grupowe, dzięki czemu należę do grupy i dzięki czemu jestem chroniona przez grupę. W związku z powyższym, żeby być chroniona, żeby przynależeć do grupy, to jest coś takiego jak poczucie winy. Yy, więc jeżeli ja zrobię coś nie tak, coś przeciwko grupie, coś przeciwko jej normom, coś, co zagrozi, czy jakby zachwieje yy, grupę, to to może być naprawdę niebezpieczne i może grupa cała zginąć. To jesteśmy, prawda, zawsze w tym, w, w epoce kamienia łupanego, jesteśmy w epoce jaskiniowej, kiedy się tworzył nasz mózg, kiedy ten mózg uczył się, jak tam sobie dawać radę. W związku z powyższym, jeżeli ja jestem w zagrożeniu, to ja będę starała się nie, jakby odwrócić uwagę od tego zagrożenia. Od tego, że coś zrobiłam źle i teraz się będę, będę starała odwrócić uwagę od tego, że zrobiłam źle, żeby zrobić sobie, żeby pokazać, że jednak jestem fajna, że jestem dobra. I dlatego tak często z pierwszą reakcją jest szukanie winnych. Ym, w dzisiejszych czasach no po prostu jest to niepotrzebne. Nie potrzebujemy szukać winnych, nie potrzebujemy siebie obwiniać za, za wiele rzeczy, ponieważ nie jest to zagrożeniem dla naszego życia. A jeżeli nie jest zagrożeniem naszego życia, to możemy wykombinować jakieś inne rozwiązanie, możemy znaleźć inne rozwiązanie. I tylko to rozwiązanie możemy znaleźć, kiedy nie jesteśmy w naszym mózgu gadzim, czyli nie jesteśmy zagrożeni. Dlatego ja proponuję takie odwrócenie, znaczy odwrócenie, zobaczenie tego, co zrobiłam źle, jako zrobienie błędu. Błąd to jest coś, co mi nie wyszło. Jest to coś, co może nie wiedziałam, jak zrobić i zrobiłam, albo mm, błąd jest to coś, dzięki czemu się uczymy. Dzięki poczuciu winy nie uczymy się. Wręcz przeciwnie, zaczynamy zacierać ślady jak lis ogonem. Idzie i zaciera ślady. Tak samo my. Jak zrobimy coś, czujemy się winni, zacieramy ślady, żeby nikt nie zobaczył, że to my.
I zauważenie na przykład tego, że ja zrobiłam błąd, że ja coś mi nie wyszło, to jest zupełnie inna energia. To jest zupełnie inne spojrzenie. Daje dużo więcej spokoju i nie odpala naszego gadziego mózgu, nie sprawia, że czujemy, że jejku, zaraz tutaj zagrożenie mojego życia będzie. Nie. Jest spokój. I dzięki temu mogę wykombinować, jak, co tu zrobić. I nie ma szukania winnych, tylko bierzemy szmatę, rzucamy się. Jeden się rzuca po szmatę, drugi podnosi wszystkie rzeczy i zaczynamy ścierać. I kiedy zaczynam ścierać i zaczynam szukać rozwiązań, no to nie ma demolki. Jest spokój, jest harmonia i no i nie ma tego poczucia winy, które jest takie ciężkie, takie, um, takie obarczające, takie obciążające. Jeżeli chcesz nauczyć się, jak sobie radzić z poczuciem winy, jeżeli chcesz po prostu głębiej, poszer-, mm, głębiej poznać swoje emocje, głębiej poznać swoje reakcje, y, głębiej poznać to, co, co Ci przeszkadza w Twoim życiu, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do Szkoły Emocji. W szkoły, w Szkole Emocji pracujemy właśnie y, emocje, pracujemy nasze problemy z punktu widzenia emocji. Rozkładamy te nasze problemy na nasze emocje i dochodzimy do naszych y, przekonań blokujących, które sprawiają, że po prostu czujemy się źle, czujemy się niedobrze i dzięki którym właśnie zamiatamy tak ogonkiem, a to się za nami ciągnie i ciągnie. I, i dlatego właśnie zapraszam Cię do Szkoły Emocji. Jeżeli chcesz, możesz więcej poczytać e, o Szkole Emocji na mojej stronie w w w kropka desprendete kropka e s. Link znajdziesz też w opisie do tego wideo. E, Zapraszam Cię bardzo serdecznie. W listopadzie są, jest, no, są zniżki. W tym momencie jestem w takim okresie promocyjnym i bardzo, bardzo atrakcyjnych cenach jest dostęp do Szkoły Emocji, która zacznie się w styczniu. A teraz dziękuję Ci bardzo, cudownego tygodnia i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.